Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to kolejny The Walking Dead. Kontynuujemy przygodę. I poprzednio... Znowu widzę, że mam gówno na głowie, ja bez przerwy mam gówno na głowie, muszę sobie obciąć włos.
Let's keep going.
Poprzednio tak, rozpieprzyliśmy zombiaki na moście i przechodzimy na drugą stronę mostu, tak jakby ktoś się kutwa nie spodziewał i po drugiej stronie mostu będziemy dążyć do wesołego, ciemnego domku, w którym zapragniemy zamieszkać.
You see him?
Co? Kto to jest?
Yeah.
Kto to jest i dlaczego tutaj tak...
Just play it cool. You do the talking.
What? Why me?
I don't want to get in a fight. You really think he'd shoot a little girl? Just don't make any sudden moves. And don't piss him off.
Czy on jest...
Is he with Carver?
Czy to jest gość od Carvera?
It's hard to see.
Właśnie.
I don't think so.
I co by robił po drugiej stronie mostu, jakby przeszedł tam? Hello!
Well, who are you?
Well, who's asking?
I am
I'm Clementine, and this is Luke.
Clementine and Luke.
To jest! A ty jesteś? Muppet. Nie wiem. Kutwa cokolwiek.
Huh. You don't look like assholes. Are you assholes? No offense or anything, but you know how it is out here.
Okej.
You're the one holding a gun.
Chyba wiem, kto to jest, ale nie widzę.
Touche. You folks headed north like everyone else?
Ta jest. Tego nie
Everyone else?
I see at least one group a day move through here.
mogliście zobaczyć u mnie na kanale, ale to jest gość...
You all look the same.
Have you seen someone named Krista?
Krista?
Gość z
Maybe.
Really?
400 Days.
No, I mean, a lot of people come through here. I don't know.
Gość z 400 Days, który jechał do więzienia i
I gotta say, <laughs> you two look like shit. If you need food, I've got some canned stuff in that station back there.
Well, that's, awful nice of you.
wydostał się i trafił do... Dobra, nieważne.
What's the catch?
Zobaczcie sobie u kogoś albo sami zagrajcie w
No catch. I've got plenty.
Well, all right then.
400 Days.
Thank you.
Hey, no problem. Nice running into friendly faces out here. Like I said, I've got food and supplies back in the station.
Tak mi przynajmniej wydaje. Albo jestem rasistą.
And if you want...
Ponieważ tamten był Azjatą i...
What the fuck, man?
What the hell is he doing?
Co on zdurniał?
No, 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 he's with us. Nick! No!
Don't shoot!
Czy on zdurniał? Czy nikt... Jezu, i on go zabił! Tak po prostu! Tak po prostu wziął i go zastrzelił! Co za tempa dzida! Jakbym był spitem, to by chociaż umarł i byłby spokój. Co zrobiłem, wybierając Nicka?
Did I hit him? Where is he?
I told you not to shoot.
What? Who was that guy?
Why did you shoot?
He pointed a gun at me.
Damn it, Nick, I told you not to shoot.
How was I supposed to hear you? You gave me a clear shot.
That shot rang out for miles. We gotta get off this bridge. Let's go.
No po prostu go zabił, co za tempa dzida!
Ja też bardziej się wzoruję na tym, że to chyba jest gość z 400 Days, no bo Telltale Games powiedziało, że tutaj pojawi się ktoś z 400 Days.
Who the fuck was that back there?
I don't know.
Looked like he had a gun on you.
That asshole drew on me. He was about to shoot.
Jesteś kretynem!
Was he?
I'm telling you, man, he drew first.
Well, that's not what it looked like to me.
Everybody calm down.
What did you see, Clem? Was that guy gonna shoot?
Fuck you, Luke. You've been on my case the whole week.
And why do you think that is, Nick?
Because you're an asshole?
I don't know. It happened so fast.
Nie, nie strzeliłby.
But you were right there.
Either way, you could have hit one of us.
Yeah, but I didn't.
Look, I know Pete was close to you, Nick, but you can't...
Don't fucking talk about him.
Don't fucking talk about him.
Think he was with Carver?
I don't know. No, I don't think so. But he fell over.
He fell off the damn bridge?
We have to keep moving.
I can't. I need a minute.
Fine.
O, się źle czuje dziewczyna.
Luke, can I talk to you alone?
No tępy, tępy dzid, no. Nie chcę od razu znowu wszystkiego zwalać na tego, dlatego nie brałem do końca strony Luka i nie mówiłem: nie debilu, nie strzeliłby, tak, jesteś debilem.
Hey, Clem, you got anything to eat?
No.
Beck's dying here.
Alvin, I told you I'm fine.
Sorry, I'm out.
Wish we still had those juice boxes.
Yeah, me too. That man said he had food in the station.
Mind checking it out? Maybe we could spend the night here.
Okej, tak.
A little small for us, though.
You could use a little downsizing.
Sure.
Thanks, Clem.
No okej. Okej. Nie wiem, czy mam z kimkolwiek rozmawiać. Dobra, no porozmawiamy, no nie będę się wygłupiał. Ale mnie denerwują mnie te.
Rebecca, are you okay?
I'm all right. I just need a little rest.
Denerwują mnie kompletnie, mnie wkurzają,
And some food.
Alvin.
totalnie mnie wkurzają te nowe postaci. Ach, brak mi starych postaci. Brak mi pierwszego sezonu.
Thanks a lot for backing me up there. I'm sure they're talking about me right now. Luke, he's becoming a danger to the group. So who was that guy? I swear, it looked like he was holding you guys up. I figured he was with Carver.
He seemed nice.
Damn. If Alvin is in front of me, he takes that shot. What a fucking mess. Maybe I am losing it. I don't know anymore.
Tak! Tak! Jesteś pierdzielnięty!
God, I'm hungry. What time is it anyway?
Co ci za różnica?
Damn. Damn.
What's wrong?
I left my watch back at the cabin.
<laughs>
It was Pete's. He gave it to me. It was all I had left of him. You know what?
Co za kretyn, no.
I'm gonna go talk to him.
Najważniejszą rzecz, którą mam w życiu, odłożę tutaj i pójdę spać.
Co za debil. Dobra, czy cokolwiek zobaczę przez to okienko? Czy w ogóle mi się opłaca? Na pewno nie zobaczę czyhającego zagrożenia, ponieważ wtedy bym nie wszedł, a to nie ma sensu, prawda? Powinienem wejść. Rozbija mnie, jak Clementine się skrada. I czasami chodzi tak w ten sposób w kompletnie niepasujących sytuacjach. Od razu otworzę, nie będę patrzył tam. O, otwieraj. Otwieraj, coś w środku jest na pewno dobrego.
I don't see a key around here.
O.
That man probably had it.
No to fajnie, to się utopił. Co tutaj jest? Puste puszki, o.
The man said he had lots of food. There's gotta be something left.
Czymś to trzeba otworzyć. Nożem. Weźmy nóż, tak. Spróbujmy otworzyć to nożem. Clementine! Clementine! No, zmienili to sterowanie i nie wystarczy być blisko, to No fajnie.
Feels pretty good.
I wygląda bardzo badasowo. I teraz mogę spróbować to tym otworzyć, ale spróbuję najpierw czymś innym, zanim złamię ten fajny nóż.
I guess he slept here.
O, to spróbuję poszukać czegoś innego. O, radyjko. Radyjko! Rydzyk!
It's dead.
Nope. Dobra. Ty lubił narciarstwo. I tyle. Dobra, spróbujmy to otworzyć tym nożem. A jak nie, to zabiję Rebekę i przynajmniej nie będzie się męczyć. To jest opcja. A! Jednak. Poszło, zanim poszedł nóż. No po prostu w tej grze dużo rzeczy. Jej! Książki! Pierdolić jedzenie, weź książki.
Man, I thought we had it bad. Look at this dump. Guess he did have food. Man, fuck Nick. Nick's lost a lot of his people, that's for sure.
Mhm.
But that doesn't give him any excuse to start shooting up strangers.
He was trying to help us.
No.
Yeah, and someone died. I ain't no judge, but that's straight up murder in my book. I mean, you ever known anyone to do a thing like that?
Tak.
Actually, yeah.
What happened?
A woman in our group, her dad died, and then she just shot this other woman.
Tak. Jezu, jak ona się nazywała?
Damn. What you do?
My friend forgave her.
Huh.
And then she stole our car and left us.
Oh.
No tak, bo wybaczyłem jej na zasadzie, że pozwoliłem jej jechać z nami. I to źle wyszło. No tak.
That's funny.
Jak ona się nazywała?
She looks just like you.
Strasznie podobnie.
Hey, Clem, there's not a lot of food here, and Rebecca, well, she's eating for two. You think we can keep this just between us? I hate to even say it, you know, but, and I'd never go against the group, but I've got to put Beck and the baby first.
Co?
The whole group should decide.
I know you're right. It's just so hard right now. It's a shame. Nick was a good guy. He's still a good guy. He's just losing it. God knows we're not perfect. Hell, I'm glad you're with us, Clementine.
Nie ma mowy, żebyś zatrzymał to jedzenie tylko dla siebie, no, tłusty grubasie.
The hell is that?
Jakim cudem tyle czasu, kurna, wszyscy głodują, a ty jesteś ciągle taki tłusty?
Walkers.
We got a problem here.
Jej.
Yeah, we saw it. All right, we're heading up.
Jej, zombiaki. Jej, usłyszałem strzały. Ja nie wiem, w zasadzie... Zombiaki są tępe, naprawdę tępe.
Ooh.
Ja wiem, że do zasady powinny być tępe, ale jeśli gdzieś słyszysz strzał, no to nie idziesz tam, bo jeszcze dostaniesz kulkę, no.
Well, what are we waiting for?
A zombiaki właśnie robią ktoś strzela, na pewno cukierkami.
Have to be careful.
Careful. We've been on the road for 5 days. My back is done being careful.
Doesn't look like anybody's home.
Figlowałaś? Figlowałaś, Zdziro?
Nailed down tight.
To noś brzuchala.
I'll check round front.
I'll go with you.
Będzie mnie teraz męczyć, jak ona się nazywała.
Yeah, it'd be good to know if anybody's actually back there.
Liza? Nie.
Could probably get a better view from up top. You'd have an easier time getting up there.
Lily!
You feel like taking a look?
To była Lily! A
It'd be just like climbing a treehouse.
I had a treehouse once.
Well, there you go.
I hated it.
Oh.
dlaczego nienawidziła domku? Co to za dziecko, które nienawidzi domku na drzewie? Poza tym żyłaś tam przez pewien czas, więc może dlatego go nienawidziła. Ale w ogóle dlaczego oni wszędzie wysyłają dziecko?
Just take it slow, and I'll catch you if you fall.
Co za popaprańce?
Probably.
No, już mogę?
Got a good grip?
Yeah.
When I was a kid, we used to jump rooftops downtown. Now that was fun.
That sounds stupid.
Yeah. <laughs> Yeah, it was.
Ja coś czuję, że na koniec to Luke okaże się gorszym
The trick was not to look down, though.
Ah!
Whoa, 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 you're fine. You're fine.
popierdolęcem
Just look at me, okay? You're fine. All right, just slow down.
niż Nick.
Just for a second, okay?
I know I'm fine.
Just trying to help.
O, co ja mam lornetkę w ogóle? A my jakimś cudem wodę, lornetkę, zapalniczkę. I nóż. O! Dzień dobry, ptaku. Czy mogę go zabić nożem?
Made it!
A! Byłaby kolacja.
See anything?
Co za kretynka. Nie mogłeś zabić kolacji. Dobra, tam... Dobra, popatrzmy sobie.
It's really dark.
Drzwi. O! Oj, oj, oj! Ktoś jest nad tym.
I can see the bridge. Wait, I see something.
What is it?
A light. But wait, there's another. Luke! Luke!
Ktoś jest nad tym... O! O! Oj! Oj, kogoś spotkaliśmy. Kogoś spotkaliśmy. Ja coś czuję.
Listen, everyone, just stay calm.
Who are you? Are you trying to rob us?
Excuse me, honey, but do I look like a fucking thief?
Everyone calm down.
Hey, man, you calm the fuck down.
Sarah, get behind me.
Just tell us who you are.
We ain't here to rob nobody. Put the gun down, man.
Fuck that! Whoa, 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 whoa.
Please, just do what he says.
Co?
Kenny!
Wait, you know this guy?
Clementine?
To jest Kenny! Jak przecież on umarł! Przecież on umarł! Przecież go zeżarło! Kiedy ratował Bena?
I'll take that as a yes.
Zeżarło go! Zrobiło go dziam, dziam, dziam!
These people with you?
God damn it, zeżarło go!
We can talk inside.
Great. I just started dinner.
O mój pieprzony Boże!
Sure you don't mind?
It's gonna storm soon. Please, come in.
Ja pierdzielę! Przepraszam, ale fajny zwrot akcji. Ale szczerze mówiąc wygląda dużo lepiej. <laughs> Z tą całą pełną brodą niż z tym durnym wąsikiem. O mój Boże, to jest Kenny! Ale w ogóle się tego nie spodziewałem. Spodziewałem się Lily. Bardzo się spodziewałem Lily. Ale Kenny'ego? Chrisa, że się w końcu odnajdzie.
Kenny and Sarita have been staying with us for several weeks. Used to be a ski lodge, obviously, so we have plenty of food. And believe it or not, we still get some power from that wind turbine out front.
Wow!
We tend to keep most of the lights off at night to avoid drawing attention.
Wow!
But after we found this stuff in storage, we couldn't resist making an exception.
What's funny?
Oh, nothing, Walt. Walter here's one smart sumbitch. Makes a mean can of beans, too.
Well, <laughs> why don't you two catch up while I get some dinner started?
Kenny, ja dalej nie zapomnę, że jesteś popieprzeńcem i zmiażdżyłeś facetowi głowę blokiem soli.
Please, make yourselves at home. You can leave your things over there.
Ale <laughs> to jest Kenny.
The hell we will.
Yeah, I'm holding on to my rifle. Thanks.
You're our guests here. There's no need to worry.
Tell him to put his gun down, then.
Kenny?
Will you vouch for these people, Clem? If you tell me they're good, then I'm good.
Us. You were the one waving a gun around, man.
We're cool, okay? Hey, we're cool. We're cool.
They're cool.
They're cool, we're cool, they're cool, cool. Niki, jak coś przejebiesz, albo jak, nie wiem, no, cokolwiek.
Dad, look! A Christmas tree!
Not now, Sarah.
Isn't it great? We found it all in storage.
It's amazing.
Kto to jest? I dlaczego ona tak się interesuje? Kenny tak się dziwnie na nich spojrzał. No i fajnie, rozbroimy się, to będą mogli nas łatwo zabić zombiaki.
Good. If you'll all follow me, I'll show you where you can sleep.
Oh, I show you where you can sleep. I have terrible accent. No, no, asty, aklin. O. Tak, właśnie tego typu kreskówki przemieniają się w takich sytuacjach. Nie wiem, po co w ogóle wtykać kogoś z akcentem do gry, żeby. To jest poważna gra, bez przesady. Ja się mam tutaj śmiać, bez przesady. Ja tutaj mam, kurwa, jakiś horror. Asty, Aklin. O.
Still wearing this dirty old thing, huh? You know, I half expected to see Lee walk up next to you. You guys were like two peas in a pod. Oh, shit, I didn't mean to... It's just hard not to think about it, you know?
Jak przeżyłeś? Uratował mnie.
He saved me.
No.
I knew it. I knew he would. That guy had a fire in him, sure as shit. Hell.
Jak przeżyłeś?
He was a hell of a guy.
Jak przeżyłeś?
When my son, well, he took care of him. I'll never forget that.
Jak przeżyłeś?
So, where'd you end up?
I was with Christa and Omid. Omid, well,
I Omid zginął w pierwszych 5 minutach tego pierwszego, tego sezonu.
Christa and I were together for a while, but these guys caught us.
O.
She's gone.
Sounds like it ain't been easy for you. I'm sorry, darling. I wish I could have found you sooner.
No.
Christa told me you were dead.
Tak, jak przeżyłeś?
I am. This is all a dream. <laughs> Sorry, bad joke.
Bardzo.
For some reason, I tried to save that fucking shitbird Ben. Then it turned into a damn cluster. Couldn't help the kid, but I got out. Long story short, I got lucky. Real lucky. Spent a long time alone after that.
Tak po prostu.
And then I met Sarita, thank God. Gosh, it's great to have you back.
You two catching up?
I związałeś się z...
Clem, this is my girl, Sarita. Ain't she beautiful?
Tak to jest, tylko żona cię umiera i znajdujesz
Nice to meet you, Clementine.
Hey, Walt, where's Matthew? You still out there rooting around?
portorykańską kochankę.
Of course he is. Well, I'll start dinner.
Carlos, right? Mind if I steal your daughter for a secret mission?
Secret mission.
Stay in sight, sweetie.
Can we do anything to help?
Could use a hand outside. We got a lot of supplies to bring in before that storm hits.
Sure.
Nikt taki jest.
Clem, why don't you help Walt with dinner?
Ech. Dobra, zaraz stanie się coś naprawdę złego, ponieważ dali nam tutaj teoretycznie niesamowitą okazję, ponieważ znajduje się Kenny.
Hey, Clementine. Settling in well enough?
Yeah, thanks.
Czyli coś dobrego się zdarza.
Excellent. Want to help me prepare a little dinner?
W związku z tym za sekundę to całkowicie spieprzą.
So how do you know Kenny? He and Sarita have been a huge help. Matthew and I barely knew what to do around here the first week.
Jesteśmy...
We're old friends. I met him after it happened.
When he was with Lee?
No tak, no bo to...
Yeah, he only told us a little. Connecting with people is so important. I don't know what I'd do without Matthew.
Kim jest Matthew?
Gosh, you remind me of my students. I can't imagine what it's like growing up in the middle of all this.
I managed just fine.
No, jakoś sobie radzimy.
Now you really do sound like one of my students.
And you sound like a teacher.
I'll take that as a compliment, thank you.
Jezu, jaki ty jesteś brzydki człowieku. Jaki ty jesteś brzydki.
Almost done. Would you do me the honor of tasting the first course, madam?
Looks great.
It looks like mush.
No, it doesn't.
As an artist, there's nothing I like less than a friendly critic. Huh. Striking resemblance. Anyway, I'll take it from here.
Wyglądało dobrze. Mamy się rozejrzeć, tak? Dobra. Słuchajcie. Aha, bo ja <laughs> spamuję złe przyciski. Rozejrzymy się tutaj, ale zrobimy to już w następnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja sobie zapauzuję. I co? Zapraszam was do komentowania, subskrybowania i widzimy się niedługo. Dzięki, na razie, cześć.